Witam Państwa w poniedziałek dwudziestego pierwszego grudnia. Karolina Czereda, zapraszam na wiadomości regionalne. Dziś w wiadomościach Wigilia dla dyrektorów. Wycinają drzewa, B M W w płot, renifery i opłatek w żarskim rynku. Świąteczne przygotowania trwają. Pan Sprzątalski w szkołach i zaproszenie na koncert kolęd. W sali konferencyjnej w Żarskim Ratuszu pojawił się dziś wigilijny stół. Zasiedli przy nim dyrektorzy szkół i instytucji miejskich. Były życzenia, występy dzieci i świąteczna atmosfera. Dziś w Żarskim Ratuszu przy wigilijnym stole spotkali się dyrektorzy szkół i instytucji podległych miastu.
Wszystkim nauczycielom, wszystkim osobom, które pracują w szkołach, przedszkolach, żłobkach, w naszych instytucjach kultury, jak najserdeczniejsze życzenia. Myślę, że to takie tradycyjne, zdrowych przede wszystkim, bo myślę, że tego nam najbardziej wszystkim potrzeba, przede wszystkim zdrowia, spokoju, no i myślę wypoczynku.
Życzę im przede wszystkim spokoju, e, spędzenia świąt w gronie rodzinnym. No a z takich zawodowych e, życzeń na przyszły rok, no to przede wszystkim, żeby jak najlepiej w tych szkołach się wiodło, e, jak najgrzeczniejszych i pilnych uczniów. No i przede wszystkim tego spokoju, bo w oświacie jest potrzebny spokój, jest potrzebna konsekwencja tego, żebyśmy mogli te działania planować na lata i tego im wszystkim życzę.
Zdrowych, spokojnych i wesołych świąt, żeby to był dla nich czas odpoczynku, spędzenia w gronie rodzinnym tego czasu, takiego zatrzymania się i po prostu miłego świętowania.
No, z okazji świąt Bożego Narodzenia życzę wszystkim rodzicom oraz naszym dzieciom szczęśliwych, radosnych, rodzinnych świąt, spokoju, refleksji oraz wszystkiego najlepszego.
Życzymy wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pomyślności i spełnienia najskrytszych marzeń dla rodziców naszego żłobka i personelu. I mieszkańców Żar też.
Dużo spokoju, tego, żeby się dało chociaż na chwilę zatrzymać w tym pędzie, który mam na co dzień. Rodzicom życzę pociechy z dzieci, życzę wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia przede wszystkim, a dzieciom wielkiego Mikołaja, ogromnych prezentów, spełnienia marzeń, żeby w tych prezentach znalazło się faktycznie to, O co pisały listy do Mikołaja i z przedszkola wysyłały.
Życzę przede wszystkim zdrowia, satysfakcji z życia zawodowego i osobistego. Chciałabym serdecznie życzenia złożyć przede wszystkim pracownikom Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, ale też również wszystkim naszym podopiecznym, naszym klientom, żeby się darzyło w tym przyszłym naszym roku dwa tysiące szesnastym.
Wigilijne spotkanie uświetniły występy dzieci ze szkoły podstawowej numer pięć w Żarach.
Święta, święta, pachnie ciasto, jadą goście w domu ciasno, w domu wabi zamieszanie, wielka radość i witanie.
Trwa wielka wycinka drzew w Żarach. Kilkadziesiąt lip zniknie w najbliższych dniach z ulic naszego miasta. Ich gałęzie uszkadzają przewody elektryczne oraz zagrażają przechodniom. Dzisiaj pracownicy P K O M u przycięli i usunęli łącznie trzynaście drzew rosnących na ulicy Staszica. Prace prowadzone są przy użyciu dźwigu, utrudniają przejazd kierowcom. Jutro cięcie drzew na ulicy Ludowej. Kierowcy i przechodnie muszą uważać. P K O M planuje wyciąć około siedemdziesięciu lip w całym mieście.
Wczoraj wieczorem w Droszkowie wydarzył się wypadek. Kierowca był pijany. Na szczęście nikt nie ucierpiał. Wczoraj, w niedzielę dwudziestego grudnia, tuż przed godziną siedemnastą w Droszkowie B M W uderzyło w betonowe ogrodzenie. Auto prowadził Marceli S., trzydziestotrzylatek z gminy Jasień. Mężczyzna w własnych siłach wydostał się z samochodu. Nie odniósł poważnych obrażeń, ale pogotowie zabrało go na S O R na badania. Jak się okazało, miał półtora promila alkoholu. Został zatrzymany do wyjaśnienia. Przypuszczano, że w momencie wypadku w aucie znajdowała się jeszcze jedna osoba. Dlatego strażacy sprawdzili kamerą termowizyjną auto. Przeczesali również okolice, ale nikogo nie udało się znaleźć. Były lokalne przysmaki, wspólne dzielenie się opłatkiem i kolędowanie z góralami. W niedzielę zakończył się trwający trzy dni żarski jarmark bożonarodzeniowy.
W niedzielę do wspólnego wigilijnego stołu zasiedli mieszkańcy Żar oraz urzędnicy. Były życzenia i dzielenie się opłatkiem. Tak zakończył się trwający trzy dni żarski jarmark bożonarodzeniowy.
Cieszę się, że tak licznie przybyli, że ta tradycja tej wspólnej Wigilii rozwija się i kwitnie w naszym mieście. To raduje nasze serca i jednocześnie też myślimy, że to, co robimy, ma jakiś głęboki sens. Ludzie tego chcą i cieszą się tą chwilą. W związku z tym niezmiernie jestem dumna, że tylu mieszkańców przyszło i możemy sobie wzajemnie złożyć życzenia.
Czego by pani sobie życzyła i mieszkańcom i na nadchodzące święta, i na przyszły rok?
Jak zwykle zdrowia. Bez tego zdrowia niestety nie zrealizuje nic, jak i oni, zarówno w swoim życiu osobistym, jak i zawodowym. Wielkiego optymizmu, bo nam zawsze go brakuje, a optymizm otwiera naprawdę wiele drzwi.
Na jarmarku nie zabrakło lokalnych przysmaków. Mieszkańcy Żar ustawiali się w kolejce, by skosztować przygotowanych specjalnie na tę okazję pierogów.
Ulepiliśmy dwa i pół tysiąca pierogów. Trzy rodzaje tych pierogów uczniowie nasi podają. Najpierw tradycyjne z kapustą i grzybami, ale są też ruskie, które Polacy uwielbiają, i z kaszą gryczaną i twarogiem. To taka nowość.
Jak smakowały?
Bardzo pyszne, bardzo pyszne.
Z czym pani się trafiły? Bo są trzy rodzaje ponoć.
Z kapustą kwaśną.
I z grzybami.
Jak smakowało?
Dobrze, dobre.
W tłumie wypatrzyliśmy również świętego Mikołaja.
Dużo szczęścia, radości pod te święta w nowym roku. Życzę sam święty Mikołaj.
A święty Mikołaj co by sobie życzył na te święta?
O, nowe renifery.
Bożonarodzeniowy jarmark zakończył się wspólnym śpiewaniem kolęd z zespołem Górali Czadeckich przed żarskim ratuszem.
Większości z nas udziela się przedświąteczna gorączka, sprzątanie, kupowanie prezentów, przygotowywanie wigilijnych potraw. Czasu coraz mniej. Panowie w tym przedświątecznym szale zachowują spokój. Panie przyznają, że obowiązków jest sporo, ale powoli, systematycznie uda się przygotować wszystko, co sprawi, że święta będą wyjątkowe. Cztery dni do świąt. Jak idą przygotowania?
To jak zawsze, powolutku. Małymi krokami się zbliżamy do świąt.
Co, co trzeba jeszcze zrobić?
Ciasta popiecze żona. Ja bigos zrobiłem, karpia usmażę, no i wszystko.
Dużo rodziny będzie przy stole?
Nie, najbliższa.
Czego życzymy?
No, przede wszystkim zdrowia, najważniejsze.
Najwięcej mają roboty, kłopotów kobiety. Mężczyźni na gotowe przychodzą.
To macie fajnie, prawda?
No, ja do córki idę zawsze na święta, także przychodzę z prezentem, nic więcej, a już obowiązki ma córka.
Czego życzymy?
Samotna osoba nie może sobie robić świąt jakichś.
No pewnie, że nie. Nie, nie można być tego dnia samemu. A czego życzymy?
No, przede wszystkim dużo zdrowia i dużo radości w, w gronie rodzinnym.
Czy to ostatnie zakupy, czy to dopiero początek?
Już, już, nie, już ostatnie. I także tylko jeszcze w domu, tylko gotowanie, przygotowanie już. I czekać na święta.
A od czego pani zaczęła?
No, dzisiaj będę łóżka. No, od zakupów przede wszystkim prezenty, bo to najbardziej nas tak <laughs> denerwuje, że ja muszę mieć, jak to wtedy mogę spokojnie już przygotowywać się do świąt. Znaczy, no, zakupy ogólnie sprzątanie. Od sprzątania się zaczyna. <laughs> No, a, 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 a teraz mówię już tylko, to codziennie coś innego, to bigosik, to łóżka, tak sobie rozkładam, bo już mi za ciężko wszystko.
Fajny to czas?
No ale trochę już mi ciężko, kiedyś uwielbiałam, a teraz już mnie trochę to doskwiera, <laughs> ale, ale jak się wszyscy przy, znowu zjadą, przyjadą, to jest super.
To nabierze pani sił. Więc ja dużo zdrowia i spokojnych świąt życzę.
Dziękuję też wszystkim wam życzę zdrowia i spokoju.
Wszystko jest, idzie zgodnie ze swoim trybem, także spokojnie do świąt się przygotowujemy bez jakichś takich specjalnych, specjalnego pośpiechu, specjalnych wysiłków. Także, także wszystko, wszystko tak, tak przebiega spokojnie.
Czy pani daje się ponieść szale zakupów, przygotowań przedświątecznych, czy raczej spokój?
Nie, raczej nie. Nie, tylko to, co trzeba. Szczerze mówiąc, ledwo co po remoncie jestem. Wczoraj ubraliśmy choinkę, a całe przygotowanie ze świętami, prezenty to dopiero, no może dzisiaj. Zdrowych, wesołych świąt dla całej rodziny, dla wszystkich znajomych, no i dla wszystkich, żeby byli zdrowi i e, nieśli z sobą dalej pogodę ducha. Chyba to najważniejsze.
My również życzymy Państwu pogody ducha i spokoju w tej przedświątecznej bieganinie. Pan Sprzątalski uczy dzieci, jak segregować śmieci. To projekt edukacyjny skierowany do uczniów klas jeden trzy. Jedną ze szkół, która wzięła udział w akcji, jest Szkoła Podstawowa numer pięć w Żarach.
I w ramach tego projektu dzieci wzięły udział w konkursie Coś z niczego, czyli o odpadach inaczej. I tutaj dzieci przygotowały mnóstwo ciekawych prac właśnie z odpadów, które wytwarzamy w domu. I to są dzieci pomysły i y, ich inwencja. Także są bardzo ciekawe prace.
Uczniowie piątki udowodnili, że mają wyobraźnię. Na wystawie znajdziemy między innymi lornetkę z kubków po jogurtach, koszyk z plastikowych nakrętek, zabawki, domek dla lalek lub szuflady z kartonów po mleku.
Dlaczego tak ważne jest wykorzystywanie tych rzeczy, które mogą wylądować w koszu?
Żeby je po prostu wykorzystywać, żeby one miały jeszcze po prostu jeszcze jedną wartość, bo na przykład można jeszcze z nich zrobić fajną zabawkę.
Przygotowałam takie, y, takich dwóch robotników z y, kubeczków po plastelinie, z plasteliny i ze słomek.
Wiktoria, ty troszeczkę taką nietypową dla dziewczynki zabawkę zrobiłaś, traktor.
Y, z pudełku po lekarstwach, z nakrętek y, i pomogła mi mama y, obciąć rurkę i przykleiliśmy na to.
Mhm. Od razu wiedziałaś, że z tego traktor powstanie?
Tak.
Uczniowie żarskich szkół, którzy wzięli udział w konkursie Pan Sprzątalski, spotkają się na gali, która odbędzie się piętnastego stycznia w Żarskiej Lunie. Wówczas poznamy zwycięzców.
Już jutro, we wtorek dwudziestego drugiego grudnia w Państwowej Szkole Muzycznej w Żarach odbędzie się koncert bożonarodzeniowy.
A w programie koncertu będą kolendy, pastorałki i piosenki świąteczne wykonywane przez uczniów, zespoły kameralne, chór, orkiestrę oraz nauczycieli naszej szkoły muzycznej. Będzie pięknie, będzie przyjemnie, wprowadźmy się w ten nastrój świąteczny już wcześniej. Naprawdę warto oderwać się od pieczenia, smażenia, gotowania i przyjść i skosztować czegoś dla ducha. Zapraszam serdecznie.
Świąteczny koncert rozpocznie się o godzinie siedemnastej piętnaście. Wstęp wolny.
Witam widzów telewizji regionalnej. Jutro ciepło, ale warto pamiętać o parasolach, gdyż może pokropić. Zapraszam na szczegółową prognozę pogody.
We wtorek w Żarach, Szprotawie i Gubinie termometry wskażą do jedenastu stopni w dzień, a siedmiu w nocy. Na niebie sporo chmur, synoptycy prognozują przelotne opady deszczu. Ciśnienie wyniesie tysiąc dwadzieścia cztery hektopaskale. Silny wiatr powieje z południowego zachodu, w porywach osiągnie do sześćdziesięciu trzech kilometrów na godzinę.
We wtorek dwudziestego drugiego grudnia nie zapomnijmy o imieninach Honoraty i Judyty. Z tej okazji paniom życzymy wszystkiego co najlepsze. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, Paweł Bybel.
W wiadomościach to wszystko. Teraz zapraszam na magazyn sportowy. Dziś gwiazdkowy turniej tenisa ziemnego oraz Puchar Polski Muay Thai kadetów i dzieci. Następnie magazyn kulturalny, a w nim koncertowo z jarmarku bożonarodzeniowego. Ja już dziękuję Państwu za uwagę, życzę udanego wieczoru i do zobaczenia.